Ambreluszka na coś poluje w trawie, tak. Oho, i lisu się zainteresował. Co ona tam tak grzebie? Oho, ho, ho, koniec świata. No, lisku, zobacz. Ambrelcia się musi teraz dobrze wytarzać. A potem mama będzie pchły z niej wyciągać. Hm. Dobrze, że mam od weta preparat. <laughs> Ale to szczęśliwy kot jest. Zobaczcie. Jak można odmówić zwierzęciu wychodzenia na dwór w bezpiecznych warunkach? Nie da się, słuchajcie. Ho, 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 ho! Lisku, tylko nie goń kota, proszę, bo Ambrelcia się dobrze bawi. Ojeja, jeja. <laughs> Podejdziemy troszeczkę bliżej, zobaczymy, co to tam się wyczynia. Jak to kocisko się tam bawi. Och jejku jej. Rozkoszna kudłata bestia. <laughs> Ojej, jej, ojej, jej. Nie widziałeś czegoś takiego, lisu, co? Nie widziałeś. Zobacz, co ten kot wyprawiał. Oho, oho. I do domu śrub. Nie ma.